I don't fucking A loko, a loko w kach, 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 Święty złych kumałoch, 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 kumałoch,

Wywieźtaj jej nordy w żyjoceroi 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 Ja co gmina znafisę nic we swe uszy Niech o aloch pochcia kaj rebę Pdydyd wisz, na leseł mamę meł Ma loch kak Ka ządze maloch

Ach oho, sam ordyniało kto aloha, loho, ach oho, me ścieżamy ludzkości żona loho, weslej kurgę, to ktoś stramy i nas ode mnie adodę, sam